Drodzy Państwo, witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa przybyłych. Przed Państwem gospodarz miasta, pan prezydent Piotr Uszok.
Proszę Państwa, witam bardzo serdecznie. Dzisiejsze nasze spotkanie jest poświęcone nadchodzącym wyborom, a konkretnie mojego startowania w tych wyborach, które się zbliżają. Nie ukrywam, że w życiu każdego miasta, ale również polityka są określone okresy, które otwierają i zamykają pewien czas, czas rozwoju miasta. W 2006 roku przygotowaliśmy program wyborczy, na podstawie którego miały być radykalnie zmienione tereny po kopalni Katowice, miał być przebudowany dworzec PKP oraz przebudowane Śródmieście. Mieliśmy rozpocząć przebudowę linii tramwajowych. Oczywiście projekt był bardzo ambitny i nie było szans, żeby zrealizować to w ciągu 4 lat. Te zadania były kontynuowane począwszy od roku 2010. Ale w roku 2010 powiedziałem, że chcę, aby ten nasz program, projekt został dokończony i że jest to moja ostatnia kadencja. Myślę, że ostatnie 4 lata były korzystne dla naszego miasta. Rozpoczęliśmy budowę sali koncertowej Nostru, która to została zakończona. Rozpoczęliśmy przebudowę całego systemu infrastruktury na terenie kopalni Katowice. Te prace też zostały zakończone. Rozpoczęliśmy budowę Międzynarodowego Centrum Kongresowego. Mieliśmy problemy, musieliśmy zrezygnować z wykonawcy, wybraliśmy nowego i prace powinny być zakończone najpóźniej do 31 stycznia roku 2015. We wcześniejszych deklaracjach była przebudowa dworca PKP. To się stało. Powstał nowy dworzec kolejowy, powstał nowy dworzec autobusowy i przebudowaliśmy cały układ dróg wokół dworca. Również w naszych deklaracjach była przebudowa obszaru Rondo Rynek. Wielokrotnie słyszałem, że należy zbudować rynek. Twierdziłem, że jest to znacznie szerszy zakres prac związany z radykalną wymianą infrastruktury podziemnej, przebudową koryta rzeki Rawy. I taki plan zaczęliśmy wdrażać. Praktycznie tak zwany rynek będzie przebudowany w tym roku, czyli plac znajdujący się pomiędzy Zenitem a budynkiem Urzędu Miasta Rynek 1, czyli dawnym Domem Prasy. Praktycznie jest gotowy plac przed Teatrem Śląskim oraz plac przed Skarbkiem. Pozostały zakres prac to głównie ulica Śródmiejska oraz teren położony pomiędzy ulicą Moniuszki a Teatralną. Tamtych prac jest dosyć dużo, ponieważ trzeba wybudować nowy most, rzeka Rawa, ale w odniesieniu do przyjętego harmonogramu nie występują specjalne zagrożenia, aby te prace były zakończone do czerwca, do sierpnia roku przyszłego. Również w swoich deklaracjach przedstawiałem konieczność kompleksowej modernizacji linii tramwajowych.
Z woli prezydentów zostałem przewodniczącym Rady Nadzorczej tej spółki i obecnie spółka ta realizuje projekt wart ponad 800 milionów złotych we wszystkich miastach aglomeracji górnośląskiej, które były zainteresowane realizacją tego programu. De facto najwięcej zadań jest realizowanych w Katowicach i praktycznie byłyby one zakończone, gdyby nie możliwość pozyskania dodatkowych środków i rozszerzenia tego zakresu. Ale do czerwca przyszłego roku praktycznie wszystkie linie tramwajowe w Katowicach powinny zostać przebudowane. I na pewno jest to bardzo poważny przyczynek do pewnej refleksji nad tym czasem, który mija i nad tym, aby podjąć odpowiedzialne decyzje co na przyszłość. Patrząc w przeszłość, musimy stwierdzić, że de facto te kadencje nie były czteroletnie, ale ośmioletnie. Moja pierwsza kadencja 1998-2002 nie wystarczyła, żeby kompleksowo przebudować układ drogowy miasta. Potrzebowaliśmy na to 8 lat. Lata 98-2006 to kompleksowa przebudowa układu drogowego. W grudniu 2006 roku oddawaliśmy do użytku tunel drogowej trasy średnicowej. I później lata 2006-2014, kiedy podjęliśmy decyzję o przebudowie centrum. Praktycznie prace te dobiegają końca. Potrzeba jeszcze kilkunastu miesięcy, żeby dopiąć te zadania. I oczywiście pozostaje pytanie, co dalej. Stając przed Państwem odpowiedzialnie, musiałbym powiedzieć, że aby znowu miasto zrobiło znaczący krok w swoim rozwoju, potrzeba kolejnych 8 lat. Nie wiem, czy to nie za dużo dla mieszkańców, bo gdyby tak się stało, to prezydentem jestem 16 lat. Gdyby do tego dołożyć kolejne 8, byłoby 24. Być może trochę nie przystoi. I proszę Państwa, biorąc to wszystko pod uwagę, wierząc w rozsądek, odpowiedzialność tych polityków, którzy będą przygotowywać się do wyborów, podjąłem decyzję, żeby nie kandydować w wyborach samorządowych w roku obecnym, 2014. Nie była to dla mnie łatwa decyzja, ponieważ bardzo mocno zaangażowałem się w rozwój miasta. Ale być może trzeba nowego spojrzenia na miasto, być może trzeba postawić nowe cele, nowe wyzwania i nie chciałbym drogi tym, którzy mają inne pomysły, ograniczać. Bezsprzecznie te mijające lata, te 16 lat było dla mnie niesamowitym doświadczeniem w kontaktach z mediami, ale przede wszystkim z mieszkańcami. I domykając te 16 lat, publicznie chciałem bardzo serdecznie podziękować mieszkańcom miasta Katowice za wspieranie mojej działalności. To było niesamowite, niepowtarzalne przeżycie. Trzykrotnie byłem wybierany w sposób bezpośredni przez mieszkańców naszego miasta i trzykrotnie udawało mi się wygrywać w pierwszej turze.
Być może niektórzy są zawiedzeni, że nie podejmuję tego wyzwania i nie startuję ponownie, ale zwracam się do mieszkańców z prośbą o wyrozumienie i przyjęcie mojej decyzji. Praca w Katowicach, szczególnie z mieszkańcami, była fantastycznym doznaniem. Wielokrotnie spotykałem się na różnego rodzaju spotkaniach i to tak naprawdę oni byli siłą napędową, która pozwalała realizować te zadania. Oczywiście stojąc przed Państwem, nasuwają się pewne refleksje, które pojawiają się w różnych mediach, czy to w Rzeczpospolitej, czy też w Dzienniku Zachodnim, nawet w Gościu Niedzielnym, gdzie podnosi się kwestię pewnego wypaczenia demokracji przez to, że nie ma określonej ilości kadencji, która może być sprawowana przez prezydenta miasta. Absolutnie z tym poglądem się nie zgadzam i moja decyzja jest dowodem tego, że nie trzeba ograniczać ilości kadencji po to, żeby zrezygnować z funkcji prezydenta miasta. Również politycy na ten temat się wypowiadają, i SLD, i PiS, mówiąc o skróceniu kadencji. Platforma publicznie nie zabrała głosu, ale minister Zdrojewski również w tym temacie wypowiadał się, mówiąc o dwóch kadencjach pięcioletnich. Proszę Państwa, nie sposób podzielić się pewnymi refleksjami z tego czasu, który mija. Mija bezpowrotnie. Tak jak powiedziałem wcześniej, te 16 lat było podzielone na dwie ośmiolatki. Pierwsza ośmiolatka to drogi, druga ośmiolatka to przebudowa centrum. I nie będę wnikał w bardziej szczegółowe rozważania na ten temat, pozostawiając tą kwestię historykom. Niech oni ocenią to, co działo się w mieście. Mogę stwierdzić, że tego nie było w poprzednich latach, ale obserwujemy w mieście Katowice ożywienie w zakresie ruchu budowlanego. W ostatnich 4 latach zostało wydanych ponad 2600 pozwoleń na 2600 mieszkań. W budowie jest około 60 tysięcy metrów kwadratowych powierzchni biurowej. Dynamicznie wzrasta liczba osób zatrudniona w sektorze ITO, BPO. Ale taką sprawą, która szczególnie mnie martwiła i kazała bardzo pieczołowicie nią się zająć, była sprawa spółki Gisze. Było to bardzo poważne zagrożenie dla naszego miasta, ale po wielu różnych procesach sprawa powoli się kończy. Myślę, że niebawem w tym roku spółka zostanie wykreślona z rejestru spółek handlowych.
Kolejną taką sprawą, która była dla mnie bardzo ważna, to dziedzictwo po naszym mistrzu Wojciechu Kilarze. Z uwagi na zawiłe sprawy rodzinne udało nam się zinwentaryzować całe dziedzictwo mistrza Wojciecha, zabezpieczyć je, ale co do własności nie możemy dzisiaj nic powiedzieć, ponieważ są toczone sprawy spadkowe. Tak spoglądam na te rzeczy, które chcę jeszcze Państwu przekazać. Przede wszystkim z tego miejsca mieszkańcom już raz dziękowałem i jeszcze raz serdecznie dziękuję, chyląc przed nimi czoło. Bardzo dziękuję kolegom z Forum Samorządowego i Piotr Uszok, którzy towarzyszyli mi przez 12 lat. To dzięki nim to miasto się zmieniało. Nie można dzisiaj nie zauważyć, szczególnie w aspekcie roku 2014, poparcia PiS-u. To cenne wsparcie, ale również doceniam, szanuję poparcie Platformy Obywatelskiej. Być może przyszło trochę za późno, ale moja decyzja jest nieodwołalna. Proszę Państwa, jeszcze kilka słów na temat miasta, bo z tych 16 lat w pewien sposób trzeba się wyspowiadać. Miasto jest w dobrej sytuacji finansowej, posiada dobrą płynność finansową. W sposób ciągły na rachunkach jest kwota około 300 milionów złotych. Nie znaczy to, że to jest kwota do natychmiastowego zadysponowania, ale ona pozwala regulować wszystkie bieżące zobowiązania. Miasto z mojej inicjatywy poddało się ocenie ratingowej. Wykonuje to od roku 2001 agencja Fitch Rating Londyn i w zasadzie od 2001 roku miasto ma bardzo dobrą zdolność kredytową, ocenianą na najwyższym poziomie przez cały ten okres czasu. Proszę Państwa, zadłużenie miasta. Zadłużenie na dzień dzisiejszy, licząc według obecnego kursu euro, wynosi 35% i nie powinno wzrosnąć przy zakończeniu inwestycji i pobraniu pozostałych transz kredytu 40%. I może na koniec, bo jest to moją powinnością, pewna refleksja odnośnie finansów prywatnych. W roku 1998, kiedy obejmowałem urząd prezydenta miasta, byłem współwłaścicielem domu jednorodzinnego położonego przy ulicy Czarnuszki. Jego wartość w przybliżeniu szacowana na rok 98 to 200 tysięcy. Obecnie wzrosła jego wartość do 430 tysięcy z uwagi na poczynione nakłady. Również w roku 98 byłem właścicielem dwóch działek, jednej jako spadkobierca działki po moim ojcu przy ulicy Wantuły oraz drugiej w gminie Rychwałd, którą nabyłem w roku 97.
Posiadam samochód osobowy Laguna z roku 2001. Środki zgromadzone na rachunkach to jest kwota około 107 tysięcy złotych. Nie posiadam akcji, udziałów i przedstawiam tę informację, ponieważ uważam, że jest to powinność osoby publicznej, tak jak to robiłem, nim objąłem ten urząd, pomimo tego, że nie było to wymagane przepisami prawa, czynię to również teraz. Bardzo dziękuję za przybycie na konferencję, bardzo dziękuję za uwagę.
A co dalej, panie prezydencie?
Proszę.
Jakie dalsze plany?
Jakie plany? No na pewno jest to pewien czas refleksji. Na pewno trzeba troszeczkę odpocząć, bo praca mnie absorbowała bardzo mocno. Będę obserwował to, co będzie działo się na scenie politycznej i nie wykluczam startu w wyborach w przyszłym roku, w wyborach parlamentarnych.
Panie prezydencie, będzie pan...
Zapytam, Senat?
Nie jest to jeszcze przesądzone.
Czyli rozumiem, że do Rady pan też nie będzie kandydował, tak?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Pominąłem tą odpowiedź. Proszę Państwa, będę kandydował do Rady Miasta i Forum Samorządowe i Piotr Uszok również będzie wystawiało listę i dołożę wszelkich starań, żeby objąć jak największą ilość mandatów. Ponosimy pewną odpowiedzialność za to miasto. Proszę Państwa, sytuacja finansowa naprawdę jest dobra, a przynajmniej nie jest zła. Przeszliśmy względnie z suchą nogą przez te wszystkie perturbacje finansowe i źle by się stało, gdyby ktoś nieodpowiedzialnie po prostu to miasto pod względem finansowym rozstroił. Chcemy tego uniknąć.
Panie prezydencie, a kogo pan namaści na Senat?
No nie chciałbym używać określenia namaści. Pracujemy nad tym, ja myślę, że to będzie jednak decyzja kolegialna. Pracuję nad tym. Proszę Państwa, różne osoby przewijały się, z którymi rozmawiałem. To nie jest tak, że teraz coś się stało i teraz na szybko myślimy o kandydacie. Nie ukrywam, że również w tym budynku przeprowadziłem półtora roku temu rozmowę z jednym z polityków PO, ale odmówił.
Czy ta decyzja pana jest bardziej taka, znaczy wynika jeszcze ze względów osobistych, o których może pan nie chce mówić, czy nie? Czy jest poprzedzona refleksją kilkutygodniową?
Proszę Państwa, jest przede wszystkim podbudowania głęboką refleksją nie dwutygodniową, wie pan, znacznie dłuższą. Jeżeli chodzi o stan zdrowia, bo jedna z gazet coś na mój temat pisała, czuję się doskonale. Byłem poddany badaniom, mam rewelacyjne wyniki, nie miałem takich wyników od wielu lat, bo coś tam z cholesterolem zawsze wyskakiwało, z innymi rzeczami. Teraz o dziwo wszystkie wyniki są naprawdę rewelacyjne.
Panie prezydencie, jaka jest szansa, że zobaczymy pana w składzie rządu?
Nie prowadzimy na ten temat rozmów.
I myślę, że przedwcześnie, żebym na ten temat zabierał głos.
Ale wyklucza pan prezydent taką możliwość, czy dopuszcza?
Wie pan, przede wszystkim najbliższe kilkanaście miesięcy powinno być poświęcone pewnej refleksji. Niewykluczone, że będę jeszcze się zajmował, jeżeli będzie mi dane oczywiście, inwestycjami tymi kluczowymi z drugiej linii, bo nie ukrywam, że wiele rzeczy jest realizowanych na bardzo wysokim poziomie w oparciu o relacje personalne z prezesami różnych firm i chciałbym to domknąć, bo to są naprawdę bardzo skomplikowane inwestycje i nie ukrywam, że osobiście w ich realizację bardzo głęboko wszedłem i się włączyłem, więc raczej najbliższe kilkanaście miesięcy będzie poświęcone miastu, być może z drugiej linii, ale to też będzie zależało od wyniku wyborczego, przede wszystkim Rady Miasta w listopadzie.
Panie prezydencie, to kiedy poznamy kandydata na prezydenta, którego pan popiera?
Niektórych już, aha, którego namaszczę. Ja myślę, że to jest kwestia, proszę Państwa, czasu jest naprawdę bardzo mało. Myślę, że to jest kwestia najbliższego tygodnia, najpóźniej 2 tygodni. I też oczywiście, proszę Państwa, tej decyzji Państwu nie przedstawiałem wcześniej, ponieważ prowadziliśmy negocjacje. Negocjacje z jedną bardzo poważną firmą inwestycyjną, która ma relatywnie dosyć dużo miejsc pracy utworzyć w sektorze produkcji i również w zakresie Międzynarodowego Centrum Kongresowego, a nie ukrywam, te decyzje są dosyć istotne. Również agencja ratingowa mnie pytała o to, czy startuję, czy nie. Unikałem odpowiedzi. Zresztą, proszę Państwa, jak Państwo doskonale wiecie, jest to, co się dzieje dzisiaj, jest pewną konsekwencją wcześniejszych deklaracji i oświadczeń. Wielokrotnie byłem pytany przez dziennikarzy, czy startuję. Powiedziałem, że się przede wszystkim zajmuję miastem. Chcę dokończyć te inwestycje, które zostały rozpoczęte.
Krzysztof Pikuła czy raczej Marcin Krupa, panie prezydencie?
Panie dyrektorze, ja myślę, że to jest trochę przedwcześnie.
Ale te dwie kandydatury wchodzą, tak?
Były również inne.
Drodzy Państwo, jeszcze jakieś pytania z sali mamy? Jeśli to wszystkie, to ja bardzo
Chciałbym
Proszę Państwa, jeszcze raz bardzo dziękuję za Państwa udział w tej konferencji.
serdecznie dziękuję.
Moje relacje z mediami były wyjątkowym doświadczeniem. Wiele się nauczyłem. Czasem musiałem przyjmować lekcje pokory, czasem skutecznie bronić swoich racji, ale jestem przekonany, że to wszystko działo się w interesie naszego miasta. Jeszcze raz bardzo, bardzo dziękuję. Dziękuję bardzo.